Jak to jest być sławnym youtuberem, jak to jest być rozpoznawalnym youtuberem i jak to jest zarabiać miliony na kanale. A tak serio, to witam Was w kolejnej pogadance. Dzisiaj sobie poruszymy temat, który dostałam od Was, w zasadzie od jednej z Was. Prawdopodobnie była to dziewczyna, jeżeli nie, to przepraszam, że pomyliłam, ale nie pamiętam. W każdym razie zapisałam sobie ten temat i chcę Wam go przeczytać, żebyście wiedzieli, o czym mniej więcej dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Twoje życie od kiedy prowadzisz kanał. Nie chodzi o to, czy czujesz się sławna, ale na przykład czy zaczepiają Cię ludzie na ulicy i poznają, czy miałaś jakieś problemy przez to, że nagrywasz i czy dzięki pracy na YouTubie się spełniasz, czy czuję się spełniona. Będę odpowiadać właśnie na te pytania, ale też chciałabym tutaj poruszyć trochę tą historię całą związaną z YouTube'em, jak to się stało, że w ogóle zaczęłam nagrywać, czy były jakieś przełomowe momenty podczas tej mojej przygody YouTube'owej, czy były jakieś takie kulminacyjne momenty, kiedy coś nagle się zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Także przechodzimy sobie do początków, czyli jakieś dobre kilka lat temu, naprawdę, ale też nie chciałabym, znaczy owszem, no kiedyś początek musiał być, natomiast to, co tworzyłam dobrych kilka lat, nie chcę mówić, że to się nie przyczyniło do tego, gdzie jestem teraz, bo oczywiście kiedyś musi być ten pierwszy krok, ale chodzi mi bardziej o to, że wtedy tworzyłam coś, nie wiedząc w ogóle, jak to tak naprawdę wygląda i na czym to polega, tak jak na przykład teraz, tak? Co jest poniekąd zrozumiałe oczywiście. Ale zaczęłam od bloga. Jeżeli są tutaj osoby, które dopiero co dołączyły i nie wiedzą, to tak, zaczęłam od bloga, ale ten mój blog był totalnie amatorski, robiłam to tylko i wyłącznie z pasji. Teraz też nagrywam z pasji, żeby nie było. Robiłam to tylko i wyłącznie z pasji, było dla mnie to coś takiego, wiecie, innego, nowego. Wiedziałam, że w moim środowisku raczej nie ma ludzi, którzy prowadzą jakiegoś bloga, a przynajmniej nie wiedziałam o tym. Więc ja powiedzmy, że byłam tą pierwszą osobą, która miała tego bloga. Jeżeli były jakieś inne osoby, to sorry, ale po prostu nie wiedziałam. Więc czułam, jakbym robiła coś innego niż inni, cieszyło mnie to, sprawiało mi frajdę i tak dalej. Mój pierwszy film, jaki nagrałam, znaczy w ogóle jaki nagrałam, to nawet nie pamiętam, ale jaki wrzuciłam do sieci, on był na blogu, on nawet nie był chyba jeszcze na YouTubie, albo to jakoś było połączone. W każdym razie był to film, który nagrałam, to było jakieś Q&A, więc wiecie, to wyglądało tragicznie i nawet nie chcę do tego wracać. Ale już idźmy w stronę tego YouTube'a. Zaczęłam nagrywać, były to jakieś takie pierwsze filmiki, ale chciałabym się skupić tutaj na przełomie pierwszego, drugiego roku studiów, bo wtedy dołączyłam do sieci partnerskiej, więc to jakby też był przełomowy moment w moim życiu YouTube'owym, bo Powiedzmy, że zaczęło się coś dziać, aczkolwiek moja pierwsza sieć partnerska, w której byłam, była to Agora. Później oni się zmienili nazwę na Epic Makers. Średnio byłam zadowolona z ich usług, porównując do tego, co teraz jest, no ale chodzi głównie o to, że coś się zmieniło, coś ruszyło do przodu. I mój kanał, powiedzmy, że zaczął zarabiać, oczywiście na wyświetleniach, wtedy nie było w ogóle mowy, nie było opcji o jakichkolwiek współpracach, nie było mowy. Pamiętam pierwszą taką współpracę, oczywiście barterową. Dostałam wielką paczkę od Sephory i to była taka paczka, w której były kosmetyki głównie Sephory, nie były jakieś, wiecie, tam z takich górnych półek typu, nie wiem, Estée Lauder czy jeszcze jakieś inne firmy, które są dostępne w Sephorze. To była ta Sephora Sephora. Ale ja się tak ogromnie cieszyłam, bo wiecie, to była paczka, którą dostawały też inne youtuberki, które mają znacznie więcej subskrybentów, więc ja się poczułam, jakbym była taka jak one. No tylko, że one pewnie do tego barteru dostały również kasę, a ja nie wiedziałam w ogóle, że istnieje coś takiego jak współpraca płatna. Serio. Ja wtedy nie sądziłam, że w ogóle na YouTubie można zarabiać. Wiedziałam, że tam za wyświetlenia się trochę zarabia, ale widziałam, że to są takie przysłowiowe grosze na waciki, tak? Że zarabiałam na waciki, ale nie sądziłam, że ze współpracy można mieć gruby hajs. No więc na początku było to wszystko takie amatorskie, było fajne. Później zmieniłam sieć partnerską. Znaczy mówię o nich, bo według mnie jest to jakiś taki przełom w tej karierze YouTube'owej. Zmieniłam tą sieć, zaczęło się więcej współprac, zaczęłam widzieć, że ten kanał rzeczywiście zarabia, byłam mega zadowolona, że podjęłam ten krok zmiany tej sieci. Oczywiście pomogli mi zoptymalizować kanał i tak dalej, więc to wydaje mi się, że też był dobry krok w dobrą stronę. I potem zaczęły się te współprace. I ja bym chciała tutaj sobie przeczytać, bo ja sobie zrobiłam w ogóle taką listę rzeczy, które chciałabym Wam powiedzieć. I tak naprawdę od jakiegoś 1,5 roku zaczęły mi się współprace. I zarówno współprace barterowe, jak i takie płatne. Co widzicie na moim kanale, też staram się być z Wami już w 100% fair. Wiem, że były jakieś tam potknięcia i tak dalej, ale teraz już naprawdę mam nadzieję, że jestem z Wami fair. I widzicie, że współpracuję również płatnie, natomiast barterowo jak najbardziej też. I na początku oczywiście były to bartery, miałam ich dużo, sporo. Potem już zaczynało się to przeplatać z płatnymi, a teraz no głównie są to współprace już płatne. I tutaj bym chciała właśnie wpleść ten główny temat, który w ogóle przyczynił się do powstania tego filmu, że jak się moje życie zmieniło. Przez te wszystkie bartery, głównie bartery, mój standard życia jakby się podwyższył. Dlaczego? Dlatego, że ja dostaję nadal bardzo dużo kosmetyków, ubrań, dodatków do domu, czasami nawet zdarza się, że jedzenie dostaję, różne gadżety typu słuchawki, jakieś obiektywy takie do telefonu, różne takie gadżety po prostu, książki dostaję, więc automatycznie z mojego portfela nie musi iść kasa właśnie na to, na kosmetyki. Bardzo dużo poszłoby na kosmetyki, na książki, które bardzo lubię teraz czytać, więc na to też by szła kasa, na te ubrania, chociaż ubrania też kupuję, ale no jakby nie było, trochę też ich dostałam, i czy dodatki do domu i tak dalej, więc na tym sobie jakby oszczędzam, przez co mój standard życia się podnosi automatycznie. No i do tego jeszcze dostaję kasę, więc też zarabiam, jakby pracuję, tak? Więc tutaj jest chyba taki główna zmiana życia youtubera, czy kogoś, kto działa w internecie, to to, że współpracując, jego standard życia się automatycznie podnosi, co nie oznacza, że on zarabia bardzo dużo, no bo na początku się nie zarabia jakoś bardzo dużo, z czasem oczywiście te kwoty się zwiększają, natomiast chodzi mi o to, że ma się tych rzeczy więcej, więc można swoją kasę zaoszczędzić na coś innego. A propos współpracy, ja sobie tutaj zapisałam moją pierwszą, pierwszą, pierwszą współpracę płatną, za którą dostałam 100 złotych. I pamiętam, że to był hajs, słuchajcie, hajs z YouTube'a leciał. To była współpraca jakiejś... Miałam zareklamować jakąś aplikację i miałam nagrać cały osobny filmik na ten temat, gdzie teraz za 100 złotych, no nie oszukujmy się, nie zrobiłabym tego, na pewno bym nie nagrała całego filmu za 100 złotych. W każdym razie to były początki, ja się jarałam na maksa, w ogóle wtedy to było też ustalanie tej współpracy telefonicznie, więc ja się w ogóle czułam jak bizneswoman, która sobie organizuje jakieś, załatwia interesy przez telefon, ustala kwoty, ustala umowę i tak dalej. Więc to było dla mnie takie coś innego, też taki przełom, że zaczęłam czuć, kurde, tu jest też kasa w tym. Nie tylko rzeczy, ale też kasa. Śmieję się teraz z tej współpracy, bo pamiętam, że ją bardzo przeżywałam. Przeżywałam, w sensie bardzo się cieszyłam, że można też kasę tutaj pociągnąć. Przejdźmy teraz sobie do tego zaczepiania na ulicy, czy ktoś mnie poznaje i tak dalej. Zdarzyło się, ostatnio się tak zdarzyło, wyszłam sobie z apteki i jakaś pani, dziewczyna, nie wiem ile ona dokładnie miała lat, więc nie chcę tutaj obrażać tej osoby, podeszła do mnie i po prostu spytała się, czy może sobie zrobić ze mną zdjęcie, bo mnie ogląda. Jej syn, pamiętam, że też mówiła, że też ją ogląda, bardzo się cieszył wtedy, że ona jemu coś tam napisała, że mnie poznała, zrobiła sobie ze mną zdjęcie i tak dalej. Także to było mega miłe, takie dziwne dla mnie trochę, bo Bardzo rzadko się to zdarza. No ja też nie jestem jakimś wielkim youtuberem, nie przesadzajmy, więc to nie jest możliwe, żeby mnie dużo osób rozpoznawało, ale spotykam się z tym, że ktoś tam mnie gdzieś widzi, nie podejdzie do mnie, nie porozmawia ze mną, tylko później mi pisze w prywatnych wiadomościach, że hej, widziałam cię tam i tam, ale nie chciałam do ciebie podejść, bo albo się wstydziłam, albo nie chciałam ci przeszkadzać, albo coś tam jeszcze. Także jeżeli tylko mnie widzicie gdzieś, to podejdźcie, bo to naprawdę ja wtedy czuję, że wy tam jesteście i to jest mega miłe. Nie mówię na przykład sytuacja, kiedy ja z kimś gdzieś jestem, no to okej, może nie czujecie się dobrze i nie chcecie przeszkadzać, ale kiedyś ktoś mi powiedział, że nie chciał mi przeszkadzać w zakupach i pamiętam, że wtedy ktoś mnie zobaczył w Auchan, jak robiłam zakupy na warzywniaku, więc to na pewno byście mi nie przeszkadzali. Więc spoko, możecie podchodzić, jeżeli tylko mnie widzicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeśli chodzi też jeszcze o takie rozpoznawanie, to pamiętam, jak pracowałam w McDonaldzie po pierwszym roku studiów we wakacje i wtedy naprawdę spora część osób, ja stałam przeważnie na kasie, więc bardzo duża część osób podchodziła do tej kasy i od razu mi mówiła, że o hej, jesteś kuferek czekolady, oglądam cię. To było takie, no tak, jestem, bardzo mi miło i w ogóle to była też taka trochę niezręczna sytuacja, bo ja jestem niby w pracy, a tutaj dostaję taką miłą, miłą wiadomość. Było to bardzo miłe, ale takie dziwne. W każdym razie wtedy chyba najwięcej dostałam było najwięcej takich spotkań. Natomiast tak na co dzień to raczej się nie zdarza. No ewentualnie te wiadomości później, że o hej, widziałam cię gdzieś tam, ale nie podeszłam. Niemniej jednak ja po prostu już czuję, że wy tam jesteście, bo przez to, że właśnie ostatnio mamy taki fajny kontakt tutaj na kanale, że dostaję od was ten feedback, jak ja wam coś wrzucę, to po prostu czuję, że wy tam jesteście i tego na przykład nie było na początku. Mimo tego, że no miałam tam wyświetlenia, miałam jakieś tam komentarze, ale nie czułam jakby takiej mini społeczności naszej, że coś wam wrzucę i wiem, że wy na 100% będą te komentarze, że też się odezwiecie do mnie. Także to też jakby się zmieniło. Zmieniło mi się takie poczucie, że jak wrzucam coś na kanał, to wiem, że ktoś to zobaczy. Ktoś realny to zobaczy. To nie są tylko liczby, ale to są ludzie. To się zmieniło. Wcześniej czegoś takiego nie było. Zresztą nawet niedawno się to zmieniło. Jak rzeczywiście tak poczułam, że tam jesteście. To jest naprawdę fajne, fajne poczucie. Kolejna kwestia, którą tu sobie zapisałam, no dzięki YouTube'owi i temu, co robię tutaj, poznałam kilka osób z tej branży. Znałam już nawet przed tym, jak zaczęłam coś takiego na poważnie robić, to znałam, ale chyba w ostatnim roku poznałam najwięcej osób, przez to, że miałam współpracę z Tymbarkiem, więc inni tam youtuberzy też grali, więc automatycznie ich poznałam. Mam z nimi kontakt do dzisiaj, oczywiście nie ze wszystkimi, jak wiadomo, ale z niektórymi mam.
Byłam na chociażby meetupie, poznałam kolejnych youtuberów, byłam na jakichś takich eventach, chociażby w Katowicach byłam na targach beauty, poznałam kolejne dziewczyny, poznałam blogerki i tak dalej, więc to na pewno też się zmieniło. Byłam na tym wyjeździe w Zakopanem rok temu z dziewczynami, to poznałam mnóstwo dziewczyn, z którymi również do tej pory mam kontakt, czasami się z niektórymi widuję, także to jest bardzo miłe, że to grono jakby znajomych się powiększa, grono znajomych z jednej branży. Ostatnio też zauważyłam, nie wiem, czy powinnam o tym mówić, ponieważ to jest bardzo świeży temat jak dla mnie i nie wiem, czy jest ten temat prawdziwy i to, co dostrzegam, jest takie prawdziwe, ale chodzi mi o to, że tworząc coś i tworząc coś z Wami, że Wy dajecie mi ten feedback, ja Wam daję te filmy, kształtuje mi się taki pogląd na niektóre rzeczy. Też ostatnio zauważyłam, że bardzo mocno filtruję sobie osoby, które ja oglądam. Coraz mniej mnie cieszą filmy typu hi, hi, ha, ha, no pośmiejemy się, fajnie, fajnie. Nie, ja raczej wolę vlogi, które coś do tego mojego życia wniosą lub do mojego myślenia wniosą. Oczywiście, czasami oglądam takie typowo luźne, ale jeżeli ktoś ma na przykład tylko i wyłącznie takie mega luźne, nie wnoszące nic, wręcz trochę jakby to określić, które rzucają w nas trochę głupoty, ja takie vlogi już nie, dziękuję. Natomiast właśnie przez to, że oglądam innych, którzy coś tam wnoszą w tą mini społeczność widzów, też kształtuję swoje poglądy i trochę mi się zmieniają niektóre poglądy na niektóre rzeczy. Wiadomo, ale to jest naprawdę taka świeża sprawa, którą ostatnio poczułam, też dzięki YouTube'owi, więc nie chciałabym tutaj długo się rozgadywać na ten temat, bo nie wiem, jak to będzie na przykład za pół roku czy za rok. Jeszcze jedna sprawa na temat oglądania innych osób. Ja na przykład ze strony twórcy, od strony twórcy, ja widzę wszystko w tych vlogach, widzę każdą współpracę, którą zdaję sobie sprawę, że na przykład normalny odbiorca nie tworzący żadnego kontentu w internecie może tej współpracy nie zauważyć, ale ja ją widzę, bo mniej więcej wiem, na czym to polega, więc to się zmieniło na pewno. Zmieniło się to, że odkąd tak staram się też bawić trochę montażem albo przykładać bardziej do montażu, zaczęłam też zwracać uwagę na montaż innych osób i może czerpać trochę inspiracji lub też, no nie wiem, jakoś tam inspirować się tym montażem, czy widzieć po prostu te przejścia i tak dalej, właśnie od strony tej technicznej. Także to też jakby moje oko się trochę zmieniło, ze względu na to, że ja sama nagrywam, sama montuję, to widzę też, jakby oglądając film, to nie jest taki czysty film dla mnie, tylko też poniekąd gdzieś tam moja głowa pracuje i analizuje to wszystko, co tam jest od strony technicznej zawarte w tym filmie. I ostatnie pytanie, które padło w tym temacie, czy czuję się spełniona? Ostatnio Wam mówiłam we vlogu, że ta moja praca, która teraz tutaj na YouTubie jest, jest dla mnie idealna, bo ja sobie mogę, wiecie, zorganizować cały dzień tak jak ja chcę, cały tydzień i tak dalej, nic mnie tam nie ogranicza, nie jestem pod kimś, nie muszę się dostosowywać, jestem jakby, sama sobie wszystko organizuję, tak? Więc pod tym względem ja się czuję naprawdę świetnie. Czy się spełniam? Po części tak, bo robię to, co kocham i mogę za to też mieć kasę. Naprawdę to jest mega uczucie i na pewno wiecie, jeżeli pracujecie na przykład w swoim zawodzie, który bardzo lubicie i dostajecie jeszcze za to pieniądze, to tak naprawdę nie pracujecie. Ale pamiętam, że ktoś kiedyś powiedział, czy gdzieś to przeczytałam, że jeżeli twoją pracą jest pasja, to tak naprawdę już później ta pasja nie jest pasją. Coś takiego było, że jeżeli codziennie wykonujesz zawód, który jest twoją pasją, to później jakby, no niby, że w ogóle nie pracujesz, ale potem pracujesz niby 24H na 7. Pomieszałam, <laughs> ale na pewno wiecie, o co chodzi. Także ja się czuję spełniona po części, bo wiadomo, gdzieś tam druga połowa mnie chciałaby coś robić w zawodzie, czy chciałaby w ogóle jeszcze różne rzeczy robić, więc to nie jest tak, że czuję się spełniona w 100%, bo wiadomo, mamy jeszcze jakieś inne plany, marzenia, rozwijanie się i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Ja bardzo się cieszę, że mogłam się podzielić z Wami tą historią. Zapewne jeżeli skończę ten film, to jeszcze przypomną mi się inne, ale od tego są kolejne filmy, w których będę mogła jeszcze poruszyć pewnie tematy. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jakie są kolejne tematy, które chcecie, żebym poruszyła. Jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się już w kolejnym, prawdopodobnie vlogu, ale nie wiem, zobaczymy. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.